Siemaneczko, witam Was, moi drodzy widzowie, w pierwszym odcinku na moim kanale 1vs1. Na wstępie chciałem zachęcić Was do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji na moim kanale oraz dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. No i ja Was zapraszam do odcinka. Niech moc będzie z Wami. Miłego oglądania. Siema.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
No i cześć, cześć, witajcie bardzo serdecznie, witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale 1vs1. Jest ze mną Frażet. Przywitaj się, mordeczko.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
No i co, pierwszy odcineczek robimy sobie taki, no po prostu taki wstęp do tej serii. Drugi odcinek, jeżeli zrobię z którymś z Was widzów, będzie oczywiście o skiny w CS-ie. O skina, no jednego jakiegoś wybranego skina wybiorę dla Was, żeby była jakaś fajna stawka. A my sobie dzisiaj polecimy z 16 rundami, tak jak w trybie turniejowym i będziemy w stanie jak najszybciej to <laughs> ugrać, żeby Was nie zanudzać, nie? Frażet?
No tak, tak.
Dobra, no to jedziemy. Ustaw się najwyżej tam w pozycji spawnu i lecimy, żeby nie trzeba było już restartować.
Czekaj, no dobra, czekaj. Restartuję mecz najlepiej.
O, może tak zróbmy, no pewnie.
Gramy.
I go, go. Najgorsze też, bo trzeba się szukać też, nie? Bo masz te ściany.
No. O, nie zauważyłem. Skakałem, to zauważyłem.
No i elegancko.
1-0.
Jedziemy dalej. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takiej serii na kanale.
O, dobra.
Brawo, nice, po jeden. I mówię też mordeczki, że to jest pierwszy mecz, więc ciężko będzie. Przyjechałem niedawno z pracy, wiem, że was to mało interesuje. O, jest tam.
Uff.
Dobrze. 2-1.
Sorki mordeczki, że się przeciągam, ale trzeba się po prostu troszeczkę skupić, bo <laughs> nie da mudra. Kurwa mać. Dobra, trzeba się ogarnąć trochę. Bez kitu. O ty cheaterze.
Co?
O ty cheaterze. Nie, nie mogę tak zrobić, żeby on wygrał.
Nie! Nie. No i przeszło.
No i mamy 4-2 dla Frażeta. Znowu poszłeś tak samo.
Często fajna taktyka.
Przypominam ci, mordeczko, że to pierwszy mecz mój, więc wiesz, jak to jest. Zawsze tak troszeczkę gorzej jest grać.
No, wiadomo, no. Aj, kurczę. Wyrównujesz.
No, trzeba wygrać. Żeby nie było wstydu na pierwszym odcinku na tym kanale. 1 vs 1. Oczywiście ten odcinek jest ustawiony, nie Frażet?
No, coś takiego.
Przyznaj się widzom, ile ci dałem, żebyś wygrał.
No, za spokojnie bym sobie mógł kupić jakąś fajną...
Żeby mógł wygrać, no przepraszam, źle powiedziałem.
Na spokojnie mógłbym sobie na to kupić jakąś fajną kostkę, falcjonę jakiegoś fajnego. No i pięknie.
No i łeb w łeb, jak to mówią.
Lipa. O. <laughs> Ajajaj. Musnął mnie. A...
Aha, no wiecie.
Aha.
No wiecie.
<laughs> Wyskoczyłeś tam, chciałeś tak jakby zmylić, nie? Chciałeś, wiem o co chodzi.
No.
Rozkminiłem, co chciałeś zrobić.
Ja tak właśnie skaczę na mirażu, nie? Jak jestem w CT i patrzę mieszkania, czy tero nie wchodzą, nie? No. Teraz sobie buły wali.
Więc nie, wiesz co, bo to jest takie... O! Nie będę się chwalił, bo mam golda jedynkę spadłem w ogóle, ale... O, wcelowałeś się ładnie.
O, wyszłaś.
Ładnie się wcelowałeś.
Idealna pesteczka.
Już wiem co ci mordeczko, nie będę się wychylać na ciebie, bo cwaniak jesteś.
Pracował sobie taktykę.
O, ładnie. Czyli mamy remis, mówisz?
No. 7-7.
Już mamy 6 minut odcinka, a ty się jeszcze ten... Ja się jeszcze nie rozgrzałem.
Boże, ja...
Wiesz jak to zjebałem? Zobaczysz na odcinku.
<laughs>
Ja cię widziałem, ty tam stałeś na tym. Na podniesieniu.
Tych z kosy chciałeś.
Ty tam stałeś na podniesieniu, Nie! Ja się patrzyłem, kiedy ty się skapniesz, że tam stoję. Ale jest beka.
Że jak ja miałem nubę, ja sobie tak kampię. To wszędzie. Gdzie się da.
No 8-8, dobra, jedziemy z tym koksem. Zobaczymy, co pokaże teraz. Może... Słyszę go? Idzie, to podchodzi.
O, weszła. Bułka.
54, ładnie dostałem. Ładnie, ładnie, byłeś szybszy. Ci mówisz, dogramy do 16. Ale tak jak my się umawiali.
Jej.
Pamiętaj, tak jak my się umawiali. Skrzynia tego. Karambit. Nie karambit, tylko kosa karambit, nie?
No.
Za wygrany mecz. Od razu muszę ci te banie strzelać, bo ja cię podchodzę, a ty stoisz wkampiony gdzie indziej, a ja stoję i się patrzę na ciebie. To już drugi raz z rzędu tak było.
Ja w ogóle celownik mam z przyzwyczajenia tak na dole, nie?
Tak w ogóle widzowie...
Frażet jest grafikiem i całkiem niezłe grafiki robi na kanał.
Słabe. Jak kiedyś wstawiłem...
Więc bardzo go polecam, macie jego kanał oczywiście w opisie.
Serio?
Tak, dostaniesz, tam będzie.
O, fajnie, fajnie.
Wiesz, ty coś dla mnie robisz, ja coś dla ciebie, nie?
No a ty mi za to płacisz, więc... Nie ma za co, nie?
Kurwa, nie mogę cię znaleźć.
Ja jestem na twoim spawnie. Ha, beka.
Bruh, denerwujesz mnie. Jaki ty masz w ogóle celownik?
Ja, no klasyczny, dynamiczny. Lepiej się skopię, nie?
O, taki. No, może wygram z tobą na twoim celowniku. O. To będzie fajny motyw odcinka.
No,
Uuu, ale pestunia. Ładna. To mi się podoba.
pewnie, że tak.
To mi się podoba po prostu.
Ja trenuję i wszystko wraca do normy.
Na łoku idziesz, cwaniaku.
Nie no, zwaliłem. W ogóle nie wiem, po co ja się raszuję, nie? Magiczny przycisk W nakierowuje na głowę, wiesz?
Mówisz?
O.
A co, jak strzelasz, to jak naciskasz W, to kieruje na głowę?
No!
Nice. No to tak jak my się umawiali, więc nie miej pretensji.
Wiadomo, wiadomo.
Oczywiście, jeżeli widzu chcesz zostać, nie wiem, jak to ci powiedzieć, w kolejnym odcinku rozwalony, o, tak to powiem, to daj znać w komentarzu, zostaw łapeczkę w górę
Nie! Nie, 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 ja to przegrywam. Nie.
i widzimy się w kolejnym odcinku.
Za pewny się czułem.
Wystąpisz w moim.
Zbyt pewny.
Oczywiście nie pożałujesz.
Dobra, ja już cię widziałem.
Tak jak się umawiali.
No i co, mordeczki, dziękuję Wam za taki odcineczek. Dajcie oczywiście znać w komentarzu. Link w opisie do Frażeta macie oczywiście dołączony do opisu.
Wbijajcie.
No, tak powiem. Wbijajcie do niego. Fajne grafiki robię, tak jak mówię. I siema. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już myślę, że w poniedziałek będzie taki odcinek.
Siema.
Siema.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.